Shalom Aleichem, jesteście tam? No przecież wiem, że jesteście. A w ogóle wiecie, gdzie jesteście? Jesteśmy w naprawdę wyjątkowym miejscu. W bardzo wyjątkowym miejscu. Tuż za mną stoi najprawdziwszy prom kosmiczny, który nazywa się Discovery. Jesteśmy w miejscu, w muzeum, w Muzeum Kosmosu, ale także w muzeum trochę lotnictwa, trochę, trochę tego, co się w powietrzu działo na przestrzeni wieków. Chciałbym wam opowiedzieć o czymś, o co często pytacie. A co jeśli Żyd poleci w kosmos? Jak wyznaczy wschód i zachód słońca? Jak wyznaczy, kiedy zaczyna się szabes? Jak wyznaczy, kiedy ma święta? Chciałbym wam opowiedzieć o problemach, jakie mamy my Żydzi w związku z wyznaczaniem dat, ale także godzin, według których musimy się modlić, według których musimy wyznaczać pewne ważne rzeczy dla nas, religijne rzeczy ważne dla nas Żydów. Zapraszam was na, myślę, że odcinek wyjątkowy, bo super wyjątkowego miejsca. Jedziemy! Zabrałem was w te wyjątkowe miejsce, bo chcę wam opowiedzieć nie tylko o kosmosie tak naprawdę, ale chcę wam opowiedzieć o czasie. Troszkę o czasie i o tym, jak wyznaczamy godziny w miejscach, w których no, to wyznaczanie godzin jest trudne. Bo jeśli ktoś chociaż trochę uważał na geografii i na fizyce, to na pewno wie, że są miejsca na świecie, w których wyznaczenie godziny wschodu i zachodu słońca w zasadzie jest niemożliwe. Chciałbym wam opowiedzieć właśnie o tym, jak sobie radzimy z tymi trudnościami w wyznaczaniu godzin, a nie jest to błahy temat, ponieważ godziny, data jest, jest to coś bardzo ważnego dla Żydów, ponieważ w ciągu dnia mamy wiele, wiele elementów, strategicznych momentów, które są nam potrzebne, żebyśmy na przykład wiedzieli, kiedy się modlić. Te wyznaczanie godzin jest czasem proste, a czasem wręcz niemożliwe. No i jak sobie z tym radzić? Co zrobi Żyd, który poleci w kosmos? Jak będzie się modlił? Kiedy będzie wiedział, że jest szabes? O tym wszystkim chciałbym was właśnie tutaj, w tym wyjątkowym miejscu opowiedzieć. Jest to wyjątkowe miejsce dla mnie. Osobiście jest to dla mnie wyjątkowe miejsce z wielu powodów, o których nie będę wam opowiadał, bo ten kanał jest o judaizmie. Więc jak Żydzi liczą czas, jak Żydzi wyznaczają czas, kiedy są gdzieś, gdzie tego czasu nie, nie, nie da się wyznaczyć. Może nie tyle czasu, co nie da określić się wschodu i zachodu słońca. Zacznijmy od tego, że Dzień żydowski. Dzień żydowski to dzień wypełniony przeróżnymi rzeczami, przeróżnymi rytuałami, przeróżnymi micwami, czyli drogowskazami do Boga, no i oczywiście modlitwą. Tojra nas uczy, prawo żydowskie mówi nam, kiedy możemy się już modlić, a kiedy jeszcze nie. Kiedy powinniśmy, a kiedy musimy się modlić. Jeśli chodzi o modlitwy, to dzień zaczynamy od modlitwy Szachris. Jest to modlitwa poranna. Ta modlitwa musi być skończona w odpowiednim czasie. I jest to czas od momentu wschodu słońca, a w zasadzie od momentu, kiedy widać już pierwsze promienie słońca na horyzoncie, a niekoniecznie jest to wschód słońca, do momentu czwartej godziny dnia. Czyli mamy niejako cztery godziny od wschodu słońca, żeby skończyć modlitwę poranną Szachris. Ale tutaj ciekawostka, bo godzina żydowska wcale nie ma sześćdziesięciu minut. Godzina żydowska działa troszkę inaczej, jeśli chodzi o modlitwę i prawo żydowskie. Godzina żydowska jest to, hmm, może powiem wam praktycznie, jak to działa. Zakładamy, że dzień ma dwanaście godzin, więc każdy dzień roku, każdy dzień roku liczymy od wschodu słońca do zachodu słońca. I ten czas, kiedy mamy dzień, czyli od wschodu do zachodu słońca, dzielimy na dwanaście części. I każda z tych części, z tych części, jedna z dwunastu części dnia jest godziną żydowską. I właśnie w ciągu czterech pierwszych godzin od wschodu słońca trzeba wypowiedzieć, trzeba skończyć modlitwę poranną Szachris. Druga modlitwa, jaką mamy zmówić w ciągu dnia, musi być zmówiona od sześciu i pół godziny żydowskiej do zachodu słońca. Jest to modlitwa Mincha, jest to modlitwa popołudniowa. I trzecia modlitwa, jaką musimy zmówić, no to modlitwa Majryw i zmówić ją trzeba po zachodzie słońca. Czas, kiedy musimy zmówić Majryw, jest od zachodu słońca aż do wschodu słońca. Ale jak wyznaczyć te godziny? Jak wyznaczyć, kiedy jest wschód, kiedy jest zachód, kiedy jesteśmy na kole podbiegunowym? No chyba nie muszę wam mówić, że będzie trudno. Nawet nie trzeba iść na sam biegun, żeby mieć problemy z ustaleniem wschodu i zachodu słońca. Dlatego mamy kilka różnych zasad, które kierują tym, co robi Żyd, jeśli idzie, nie wiem, z wyprawą na biegun, na koło podbiegunowe.
Po pierwsze, musicie zrozumieć to, że w takich miejscach, gdzie nie da się wyliczyć dokładnie czasu, gdzie nie da się określić wschodu i zachodu słońca, Żydzi nie mogą mieszkać. Nie wolno tam mieszkać na stałe, no bo ponieważ jest ogromny problem z opanowaniem tego, kiedy zaczyna się szabes, kiedy kończy się szabes, kiedy zaczynają się święta, kiedy kończą się święta, no i kiedy zacząć, kiedy skończyć modlitwę dzienną. Dlatego w miejscach, gdzie nie, nie da się dokładnie określić wschodu i zachodu słońca, Żydzi nie mogą mieszkać. Idąc dalej, powiem wam, że w prawie żydowskim jest zapis, jest cała lista rzeczy, które miejsce musi spełnić, żeby Żyd mógł tam mieszkać. Jedną z takich rzeczy jest na przykład mykwa dla kobiet. W miejscu, żeby Żydzi zamieszkali, musi być mykwa dla kobiet. Inną z takich rzeczy jest, o ile pamiętam, bo przyznam się wam, że nie do końca pamiętam to prawo, więc trochę szyję tutaj. Druga z takich rzeczy to to, że musi być tam dom nauki. Trzecia to to, że musi być tam minyan, czyli minimum dziesięciu dorosłych mężczyzn po trzynastym roku życia, z którymi można się modlić. Ta lista jest dość długa, ja jej całej nie pamiętam i być może jest to dobry temat na kolejny odcinek. Dlatego wtedy wam opowiem, jakie są wymagania miejsca, gdzie Żyd może mieszkać. Natomiast najważniejsza informacja na ten odcinek jest taka, że jeśli coś nie działa względem prawa żydowskiego, to nie wolno nam tam mieszkać. Na przykład nie da się wyznaczyć godzin albo wschodu i zachodu słońca. Na przykład prawo miejsca, w którym mieszkamy, prawo lokalne, prawo cywilne w jakiś sposób nie pozwala nam na praktykowanie, na prawidłowe praktykowanie naszej religii. Prawo żydowskie mówi dina de malchusa dina, co znaczy, że prawo lokalne, prawo, które obowiązuje, prawo cywilne, które obowiązuje w miejscu, w którym mieszkamy, jest prawem. I naszym obowiązkiem jest przestrzeganie tego prawa, tak jakby to było prawo stojra. Nie mamy prawa łamać tego, co ustaliło na przykład państwo, w którym mieszkamy. Nie mamy, nie możemy łamać prawa państwa, w jakim żyjemy. Dlatego jeśli z jakiegokolwiek względu prawo miejsca, w którym mieszkamy, w zły sposób wpływa na naszą religię, czyli nie pozwala nam w prawidłowy sposób praktykować naszej religii, to tam nie możemy mieszkać. Ponieważ pamiętajcie, prawo lokalne, cywilne jest prawem i mamy obowiązek jego przestrzegać. Zanim wystartujemy w kosmos, pozwólcie, że jeszcze zostaniemy na Ziemi i powiem wam, co w przypadku, jeśli, jeśli jesteśmy w miejscu, w którym nie ma zachodu słońca.
Są takie pory roku, jak mam nadzieję wszyscy z was wiedzą, że w niektórych miejscach na świecie nie ma zachodu słońca. Jest dzień przez cały czas. Nie przez cały rok, ale przez jakąś czas, przez jakiś czas roku, przez jakąś część roku. Co wtedy może zrobić Żyd? Po pierwsze, tak jak mówiłem, Żyd nie powinien mieszkać w takim miejscu i dzisiaj nie ma absolutnie nawet jednej religijnej żydowskiej społeczności, która by mieszkała w takim miejscu. Natomiast co jeśli Żyd jest podróżnikiem i chciałby odwiedzić takie miejsce? Bo ja wam przyznam się szczerze, ja bardzo bym chciał odwiedzić takie miejsce. Ja uwielbiam podróżować, uwielbiam świat, uwielbiam oglądać i bardzo chciałbym wyruszyć na przykład na biegun południowy, zobaczyć stacje, które tam są i zwiedzić to wszystko. I co wtedy? Zasad jest kilka, ale najważniejsza mówi, że możemy założyć, jeśli cały dzień jest jasno i nie da się naprawdę, jeśli nie da się naprawdę um, w, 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 zauważyć wschodu i zachodu słońca, to można zrobić to na kilka sposobów. Po pierwsze, można wyznaczyć najniższy i najwyższy punkt słońca na niebie w ciągu tego dnia. Jest to jednak problem, jest to sposób problematyczny, bo czasami ten najniższy i najwyższy punkt słońca na niebie jest naprawdę znikomy. I co wtedy? Wtedy można założyć, że według czasu lokalnego szósta godzina rano jest początkiem dnia, a osiemnasta godzina po południu jest końcem dnia. Jest to zasada halachiczna, którą można zastosować w miejscach, w których mamy problem określenia wschodu i zachodu słońca, jeśli tego wschodu i zachodu słońca wyraźnie nie ma. Jest to zasada, którą jak najbardziej można stosować. Czas lokalny jak najbardziej możemy użyć. Można też użyć coś takiego, co nazywa się czas oficjalny misji, bo w miejsca takie, jeśli są to miejsca niedostępne, idzie się tam tylko z wyprawą, z misją. Ale jeśli jest to na przykład jakaś wioska na Alasce, jeśli jest to miejsce po prostu zamieszkane przez ludzi, to tam można użyć czasu lokalnego normalnie. I tak jak mówiłem, szósta rano dzień to jest wschód, osiemnasta godzina to jest zachód, bez względu na to, czy te słońce naprawdę zaszło, czy nie. Tą zasadę można stosować zarówno jeśli jest dzień bez wschodu i zachodu słońca, jest jasno, ale także można ją stosować, kiedy jest noc i jest ciemno bez przerwy. Wtedy oczywiście, tak jak mówiłem, korzystamy z czasu lokalnego albo oficjalnego czasu misji, na której się znajdujemy. No to co, widzowie, chyba czas już lecieć w kosmos. Omówiliśmy sobie, co się dzieje na Ziemi, ale co, jeśli religijny Żyd na pokładzie tego prawdziwego, jak najbardziej prawdziwego promu kosmicznego poleciałby w kosmos?
Co wtedy? Jak wyliczyłby czas? Skąd wiedziałby, jaka jest data? Stoimy tutaj przy promie Discovery. Jest to prawdziwy prom, jesteśmy w muzeum. Jest to prom, który w kosmosie był wiele razy. Czy byli na jego pokładzie Żydzi? Tak naprawdę nie wiem, bo jeśli byli religijni, to bym wiedział, a jeśli byli niereligijni, to się po prostu z tym nie reklamowali, że są Żydami. Więc nie mam pojęcia, czy akurat w tym promie kosmicznym latali Żydzi. Czy w ogóle religijni Żydzi byli kiedykolwiek w kosmosie? A, no chyba że ci, co wiecie, co z tymi Sumerami tam jakieś koneksje mieli i w ogóle, to ci Żydzi tak. Oczywiście żartuję, bo mi się zaraz tutaj wielbiciele Sumerów i wszystkich tych dziwnych kosmicznych opowieści zlecą. Więc co robi religijny Żyd, będąc w kosmosie? Jak religijny Żyd może wyliczyć czas modlitwy, ale także określić czas, kiedy zaczyna się szabas, jaka jest data? Tutaj sytuacja wcale nie jest taka skomplikowana. Wystarczy skorzystać z oficjalnego czasu misji. Wystarczy skorzystać też z oficjalnego czasu miejsca, z którego wystartował prom kosmiczny. I według tego czasu lokalnego, z którego, skąd wystartował prom kosmiczny, po prostu określa się wschód i zachód słońca i liczy się, ile godzin mija od wschodu słońca, żebyśmy wiedzieli, kiedy um, skończyć modlitwę poranną i kiedy już możemy zacząć modlitwę popołudniową i kiedy możemy zacząć modlitwę wieczorną. Bez takiego wyliczenia, no to co? Religijny Żyd w kosmosie siedziałby, latał wkoło Ziemi, orbitował i robiłby tylko szachrys minchamaryw, szachrys minchamaryw, szachrys minchamaryw. Modlitwa poranna, modlitwa popołudniowa, modlitwa wieczorna. Modlitwa poranna, modlitwa popołudniowa, modlitwa wieczorna. I nic więcej byśmy nie robili w kosmosie. Byśmy tylko się modlili. Więc jeśli religijny Żyd poleci w kosmos, to wtedy używa czasu lokalnego z miejsca, z którego wystartował prom kosmiczny, lub może użyć oczywiście a, czasu misji. Powiem wam szczerze, że dzisiaj mamy sytuację bardzo uproszczoną. Bardzo uproszczoną, ponieważ no, może nie w kosmosie, ale każde miejsce na Ziemi możemy sprawdzić, jaki ma czas wschodu słońca lub zachodu słońca. Nawet jeśli trwa bez przerwy dzień albo bez przerwy noc. Ponieważ mamy aplikacje dzisiaj na telefon, które wyliczają nam czas i jeśli nie ma dnia albo nie ma nocy w miejscu, w którym będziemy się znajdowali, to wtedy aplikacja nam mówi, że użyj tej i tej zasady halachicznej do wyliczenia czasu. Jeśli natomiast możemy wyznaczyć um, dolne położenie słońca i najwyższe położenie słońca w ciągu dnia w miejscu, to wtedy aplikacja nam poda czas i powie, kiedy mamy się modlić, o której godzinie i jak to wszystko opanować. I tak wygląda latanie w kosmos przez religijnych Żydów. Ale skoro tu już jesteśmy i jesteśmy przy promie Discovery, To trzeba wspomnieć o pewnej rzeczy związanej z judaizmem i z lataniem w kosmos. Tak jak mówiłem, w kosmosie, z tego co wiem, nigdy religijny Żyd nie był. Ale na pokładzie promu Columbia, który niestety przy wejściu w atmosferę spłonął, był Żyd, obywatel Izraela, Ilan Ramon. Ilan Ramon był jednym z członków misji promu kosmicznego Columbia. Niestety, niestety tego feralnego a, promu, niestety tej feralnej misji, która no, nie powróciła w całości niestety na Ziemię. Um, Ilan Ramon zabrał ze sobą na pokład promu Columbia dwie rzeczy związane z judaizmem, dwie rzeczy związane z Żydami. Pierwszą był mały Sefer Tojra, mały zwój Tojra, który przetrwał Holokaust. Mały zwój Tojra, który był w obozie Bergen-Belsen, a ten zwój Tojra um, Ilan Ramon dostał od znajomego, który był w obozie koncentracyjnym i w tym obozie koncentracyjnym mm, ta osoba kończyła trzynaście lat, ten chłopiec, i z tego właśnie zwoju Tojra ta osoba po raz pierwszy raz czytała Tojra i stawała się bar micwa. Ten chłopiec przeżył wojnę, Baruch Hashem. Sefer Tojra także przeżył wojnę, Baruch Hashem. Przeżył niemiecki obóz zagłady i trafił w kosmos. Poleciał w kosmos, a drugą rzeczą, jaką zabrał ze sobą Ilan Ramon, był obrazek, ręcznie namalowany obrazek przez żydowskiego chłopca, który zginął w Auschwitz. Obrazek ten nosił tytuł Księżycowy mm, landscape, um, krajobraz księżycowy. Obrazek ten nosił tytuł Krajobraz księżycowy i był także na pokładzie um, promu kosmicznego Columbia, który niestety um, nie przetrwał wejścia w atmosferę. Więc tak wyglądają przygody Żydów w kosmosie. Za dużo ich nie ma i niestety były tragiczne, ale powinniśmy pamiętać o tym, być dumni z tej historii, znać tą historię, um, znać jej szczegóły i wiedzieć, co tam się stało, co było na pokładzie. No i taka to historia. Dziękuję wam wszystkim, że jesteście tutaj ze mną. Dziękuję wam, że przyszliście ze mną zobaczyć ten prom kosmiczny. To jest naprawdę wyjątkowe miejsce i jeśli będziecie mieli okazję zobaczyć prom kosmiczny Discovery, to przyjedźcie do tego miejsca. To miejsce jest niedaleko Waszyngtonu, a niedaleko stolicy Stanów Zjednoczonych i na pewno znajdziecie je na internecie. To co? To by było na tyle dzisiaj z tego kosmicznego odcinka, trochę kosmicznego. Fajnie, że tu jesteście ze mną, trzymajcie się ze mną. Teraz już wiesz. Lachaim!